Nazywam się Tomasz Ziółek, jestem specjalistą ortopedii i pracuję na stanowisku kierownika ostrego dyżuru w szpitalu Carolina Medical Center. Na naszym dyżurze przyjmujemy chorych przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, zarówno dorosłych, jak i dzieci. Zajmujemy się zaopatrywaniem wstępnym lub ostatecznym ostrych stanów narządu ruchu, jak urazy czy ostre bóle kręgosłupa, stawów. Na naszym dyżurze stosujemy poza bardziej tradycyjnymi metodami zaopatrzenia również nowoczesne ortezy specjalistyczne czy lekkie opatrunki unieruchamiające. Pacjent po rejestracji jest konsultowany przez lekarza w gabinecie, następnie wykonujemy niezbędną diagnostykę. W razie konieczności możemy też pokierować pacjenta na badania bardziej specjalistyczne, jak U S G, rezonans czy tomografię komputerową. Dużą zaletą pobytu na naszym dyżurze jest krótki czas wizyty, który rzadko przekracza godzinę.